Dzisiaj za pomocą Odisa spróbuję skalibrować kamerę 360 w Audi A5, rocznik 2018. Jak widać, przygotowałem już maty pozycjonujące, maty kalibrujące. Do tych roczników od 2016 roku wzwyż są nowe maty kalibrujące. Jak widać, są tylko dwie maty. Nie ma osobnych mat do przedniej i tylnej kamery. Te dwie maty służą do kalibracji zarówno bocznych, jak i tylnej i przedniej kamery. Ważne jest, żeby odległość pomiędzy matami mieściła się w przedziale tutaj 200 a 250 cm. I tu odległości od koła do brzegu maty, żeby były równe z obu stron. Czym dokładniej to spozycjonujemy te maty, tym dokładniej będzie później wyświetlać nam kamera 360. Ja postarałem się to ustawić na odległość mniej więcej 20 cm od koła przedniego i tylnego, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. I za chwilę, tu niestety wiatr matę mi troszkę podwiał. Zaraz wejdę do auta i postaram się pokazać, jak to wygląda od strony Odisa. Teraz po odpaleniu Odisa czekamy, aż nam pobierze numer VIN. Powinno to stać się automatycznie. Jak widać, ten VIN u mnie pobrało. Klikamy teraz Start Diagnosis. I teraz należy uzbroić się w cierpliwość. Aha, tu jeszcze trzeba wybrać model rocznikowy, wersję nadwoziową i wersję silnikową. Po akceptacji tych parametrów teraz trzeba uzbroić się w cierpliwość. Ja za pierwszym razem przerwałem tą opcję po, nie wiem, minucie czy dwóch, bo myślałem, że nic się nie dzieje i program się zawiesił. Natomiast tutaj dość długo trwa u mnie na wirtualnej maszynie wczytywanie tych wszystkich komponentów i komunikacja CAN-u. Jak widać, dopiero teraz coś się zaczyna dziać. Ja tu przechodzę sobie w tą zakładkę No RO i teraz czekamy, aż się wczytają wszystkie sterowniki
20 Inforadio.
i ewentualnie wszystkie błędy. Teraz ja czekam i widzimy się ponownie, jak to wszystko mi się wczyta. To trwa około 2-3 minut, także uzbrójcie się w cierpliwość. Teraz po wyskoczeniu takiego komunikatu dotyczącego Mild Hybrid klikamy Complete Next, czekamy.
Findet ihr auch nochmal auf unserer Insta-Seite auf Absolut Radio.
Jeszcze raz Complete Next. Znowu czekamy. Teraz jak sobie wejdziemy w Control Modules, ale jeszcze prawdopodobnie musimy chwilę poczekać. Wybieramy sobie sterownik 6C. Jeszcze jest niedostępny Guided Functions. O, teraz jak pojawiły się komunikaty z testów, dopiero wtedy w Control Modules i sterowniku 6C, jak prawym klawiszem klikniemy, mamy coś takiego jak Guided Functions i wybieramy 6C Peripheral Camera Calibrating i Run. Teraz tak, samochód oczywiście musi stać prosto na biegu jałowym i w środku nie powinien nikt się znajdować, no, i bateria powinna być podłączona pod ładowarkę. Ja natomiast spróbuję to zrobić z odpalonym silnikiem i będąc w środku w samochodzie. Także za chwilę muszę poprawić matę, bo znowu wiatr mi ją przesunął. Za chwilę widzimy się znowu. Ok, maty poprawione. Teraz wybieramy sobie widok z kamery. Jak widać, u mnie ta prawa strona jest trochę przesunięta. I spróbujemy zrobić kalibrację. Klikamy Complete Next, Complete Next. I teraz, czy warunki są spełnione? Tak. I Next. Teraz, jak widać na ekranie, dzieje się magia. No i kalibracja przebiegła pomyślnie. Klikamy Complete Next. I jak widać na ekranie też już ta mata jest prosto równolegle do samochodu. Także wszystko zakończyło się sukcesem. Na koniec można jeszcze skasować oczywiście wszystkie błędy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli mamy składane lusterka i kamery są prawidłowo skalibrowane, to po złożeniu lusterek powinien nam się pokazać taki widok, czyli że boczny widok jest niedostępny. To oznacza, że kamery są skalibrowane prawidłowo. Po rozłożeniu tych lusterek Oczywiście ten widok powraca. I tak samo jest z klapą. Jeśli otworzymy tylną klapę, to dokładnie tak samo się dzieje. To znaczy widok z tyłu jest niewidoczny. To też ułatwia nam przy cofaniu zorientowanie się, że klapa jest otwarta. Dziękuję.